Cześć, Piotr z tej strony, witam wszystkich na moim kanale i dzisiaj rozpocznę serię historię kryptowalutowych milionerów. W pierwszym odcinku przedstawię Wam historię Davinci Jeremie, ale zanim przejdę tutaj do szczegółów, no to muszę zaznaczyć tą notę prawną, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. No i teraz przedstawię Wam historię tej Davinci Jeremie, którą sam opowiada w różnych wywiadach. No i jego historia wygląda tak, że on jest programistą i pewnego dnia usłyszał, jak jeden z kongresmenów powiedział, że system monetarny jest niesprawiedliwy, albowiem transferuje pieniądze od biednych i klasy średniej do bogatych. Jak to usłyszał, to pomyślał sobie, że to nieprawda. No jak to? Rząd nie postępowałby tak z obywatelami własnego kraju. Ale zaczął się interesować, jak działa system monetarny i po tym, jak uświadomił sobie właśnie, jak działa ten system i jak tworzone są pieniądze, założył kanał na YouTubie, na którym zachęcał ludzi do inwestowania w złoto i srebro, żeby mogli uchronić się przed utratą siły nabywczej pieniądza związanej z inflacją. A pewnego dnia jeden z jego subskrybentów zadał mu pytanie w komentarzu pod filmem: Hej, Davinci, a co sądzisz o Bitcoinie? No i on wtedy nie miał pojęcia, co to jest Bitcoin. Wygooglował sobie, dowiedział się, że są to cyfrowe pieniądze i zdecentralizowany system i powiedział, że to jest niemożliwe, żeby było prawdziwe. No bo był programistą i wcześniej też pracował nad takim rozwiązaniem, ale w tamtym czasie programiści nie potrafili poradzić sobie z problemem podwójnego wydawania, czyli tam double spending i no on uznał, że niemożliwe, żeby jakiś gość sobie z tym poradził. I odpisał temu subskrybentowi, tak, który mu zadał to pytanie, że poczekaj, ja zapoznam się z tym i udowodnię ci, że to jest scam i żebyś się trzymał od tego z daleka. No i ściągnął sobie white paper Bitcoina i kod źródłowy i po zapoznaniu się z nimi stwierdził, to jednak nie jest scam. No i wtedy nagrał wideo o Bitcoinie, ale zdecydowana większość ludzi, czyli ponad 90% ludzi, którzy tam no, dali mu łapkę w dół, także YouTube ściągnął mu ten film, no i nie ma tego filmu obecnie. No i tutaj widzicie tak jakby takie Takie jakby no, nie przypomnienie, tylko jakby jeszcze raz nagrał ten sam film. No i tutaj w nim mówił właśnie, że mówił do tych ludzi, że kupcie chociaż bitcoina za $1. Tylko za $1, tak? I no tutaj mówi, że spośród ludzi, którzy oglądnęli ten filmik właśnie, no to tylko 5 osób skorzystało z jego rekomendacji i zakupiło tego bitcoina. A potem, nie wiem po jakim czasie, czy tam po kilku latach, a może wcześniej, dostał od nich łącznie 100 bitcoinów jako podziękowanie za tą rekomendację, czyli przesłali mu jako podziękowanie tak 100 bitcoinów na jego portfel, czy też portfele. No i on zaczął inwestować w bitcoina w 2011 roku. Potem zaczął go również wydobywać. No i zaczął kupować bitcoina, jak był po $1, a najtaniej kupił bitcoina za 67 centów. Co ciekawe, potem bitcoin wzrósł do 32 dolarów, no i kupił również po tej cenie. A co potem się okazało? No potem się okazało, że to był szczyt i bitcoin zaczął spadać. No i wtedy ludzie w komentarzach śmieli się z niego, że <laughs> kupił bitcoina na szczycie, tak? Na all time high. No a później bitcoin spadł, przepraszam, do 2 dolarów. No i potem obserwował pierwszy ten bull run, czyli taki rynek byka, który spowodował wzrost ceny bitcoina z 2 dolarów do 266 dolarów. No i wtedy nagrywał wywiad dla jakiejś telewizji i stwierdził, że to chyba jest szczyt i po tym wywiadzie wszystko sprzeda. No i wystawił zlecenie, ale z powodu przeciążenia i zawieszenia systemu na giełdzie MTGOX, wtedy to mówił, że to była taka jedyna dostępna giełda, no i jego zlecenie zrealizowało się po 200 dolarów, czy też w okolicach 200 dolarów i potem, co ciekawe, odkupił bitcoina po 57 dolarów i 34 centy i mówi, że no to było po prostu szczęście i całkowity przypadek, bo było to ostatnie zrealizowane zlecenie kupna, właśnie dokładnie no, na tej cenie, jakby jego zlecenie było ostatnim w pełni zrealizowanym zleceniem i od tego momentu zaczęło się odbicie, czy też wzrost ceny bitcoina. No a co jeszcze ciekawsze, kilka miesięcy później właśnie ta giełda MTGOX zakończyła działalność, tam upadła, no i teraz tam też właśnie jest, nie wiem czy afera, czy po prostu teraz też oczekują ludzie na oddanie środków, które tam właśnie były na tym MTGOXie.
No i potem <laughs> mówi, że zaczął zarabiać tyle, że zaczęło mu odbijać i wydawał duże sumy pieniędzy na różne rzeczy, w tym imprezy na jachtach. No ale mówi, że tak się dzieje ze wszystkimi, którzy zarobią dużo pieniędzy w tak krótkim czasie. Tutaj widzicie jego właśnie Twittera, tutaj jego właśnie kanał na YouTubie, gdzie głównie właśnie jest też ten film, w którym tutaj mówi, że no, prosi was, znaczy nie was, tylko że prosi ludzi właśnie, żeby kupili bitcoina chociaż za $1, no i później będą szczęśliwi. Tutaj widzimy też jego konto na Instagramie, także tutaj też się udziela w tych mediach społecznościowych. No i tutaj on mówi, że zarobił bardzo dużo pieniędzy na altcoinach, bo z 20 tysięcy dolarów zrobił 10 milionów dolarów, a potem za te zyski czy za środki uzyskane ze sprzedaży altcoinów kupował bitcoina. Po prostu mówi, że jakby wychodził z tych altcoinów do bitcoina. No i tutaj on korzysta z takiej właśnie strategii, że kupuje altcoiny bardzo tanio w stosunku do ich jakby tam poprzedniej ceny, czy ceny właśnie ze szczytów, no i sprzedaje je po wysokich cenach, zamieniając je na bitcoina. No i on ma to taką strategię, że jeżeli kupi właśnie danego altcoina, no to jeżeli jego cena wzrośnie o 100%, no to sprzedaje połowę posiadanej pozycji. Kiedy cena znowu wzrośnie o 100%, no to kolejne tak połowę pozycji, no i tak dalej, i tak dalej, tak? No mówi również, że popełnił kilka błędów. Po pierwsze, sprzedawał bitcoina, żeby zakupić koparki do jego wydobycia, no i potem znowu je dokupował, gdy właśnie już ten sprzęt był droższy, tak? I stwierdził, że nie było to opłacalne, bo lepiej by wyszedł na tym, gdyby tylko trzymał bitcoina. Po drugie, w początkowych latach na tradingu stracił, znaczy kilka razy stracił po 100 bitcoinów na jednym tradzie. Dopiero potem nauczył się, jak poprawnie tradować i zarobił na tym również sporo pieniędzy. I tutaj według niego nie myśl o Lambo za rok, tylko wydłuż horyzont swojej inwestycji i pomyśl, że będziesz jeździł Lambo za 10 lat. Jego była dziewczyna, która kupiła bitcoiny widząc, co on robi, też jest multimilionerką. No i Da Vinci przewiduje, że w niedługim czasie dolar amerykański i cały system pieniądza się załamie z powodu ciągłego dodruku i zostanie zastąpiony czymś innym. Uważa, że Bitcoin stanie się w przyszłości walutą rezerwową świata. No i dzisiaj mieszka w Dubaju, często występuje na konferencjach branży krypto oraz udziela się w social mediach. Także to była historia tutaj Davinci Jeremie, który no jest multimilionerem kryptowalutowym, tak? No i dzięki temu, że zainteresował się tym bitcoinem, zarobił mnóstwo pieniędzy, no i jego życie całkowicie się zmieniło. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Cześć!